Informacje Kultura Sport, Krzysztof File, witam Państwa i zapraszam na dzisiejsze wiadomości. Powiatowa Straż Pożarna wzbogaciła się o nowy sprzęt.
No, jest to nowy samochód gaśniczy, który dostaliśmy z rozdzielnika z Komendy Głównej poprzez Komendę Wojewódzką. Jest to samochód gaśniczy średni, Mercedes. Jego zaletą w stosunku do samochodu poprzednio przez nas użytkowanego jest to, że ma autopompę dwustopniową, która może podawać ciśnienie 40 atmosfer. Jest to bardzo przydatna rzecz podczas gaszenia pożarów mieszkań, dlatego że przy wysokim ciśnieniu jest mała wydajność wody i po prostu ta woda jest praktycznie w 100% użyta do gaszenia pożaru, a nie do zalewania mieszkań. Poza tym samochód ma instalację zraszaczową, która chroni samochód przed temperaturą, przed płomieniami. To będzie tutaj też widoczne podczas pokazu. Rozmieszczenie aparatów ochrony dróg oddechowych w kabinie załogi powoduje to, że każdy strażak ma aparat powietrzny i praktycznie po przyjeździe na miejsce akcji błyskawicznie można ten aparat założyć i przystąpić do działania. Samo to, że kabina załogi jest zespolona, poprawia komfort jazdy w tym samochodzie. Samochód ten posiada również napęd na obie osie, także również radzi sobie dobrze w terenie. No jego mankamentem jest to, że ma stosunkowo mały zbiornik na paliwo, bo tylko 87 litrów, co daje mu możliwość przejechania 300 km. Natomiast jeśli chodzi o zużycie paliwa podczas pracy autopompy, wystarcza tego paliwa na 4 godziny pracy. Na wyposażeniu tego samochodu jest też agregat prądotwórczy z dwoma najaśnicami halogenowymi o mocy 1000 W każda, jak również agregat oddymiający, który jest bardzo przydatny podczas gaszenia pożarów i usuwania dymów pożarowych, zwłaszcza w budynkach mieszkalnych.
Czy ten pojazd już był w akcji?
W tej chwili praktycznie ten samochód zostaje dopiero wprowadzony do podziału bojowego. No i można powiedzieć, że od tej chwili będzie wyjeżdżał do działań ratowniczo-gaśniczych.
Dzisiaj w Szkole Podstawowej nr 5 odbyło się przedstawienie poświęcone zbliżającym się świętom Wielkiej Nocy. Program artystyczny przygotowany był przez uczniów klas szóstych. Połączono tutaj współczesność z czasami Jezusa Chrystusa. Reporter z naszej epoki przeprowadzał wywiad z osobami, które były świadkami zmartwychwstania. Dialog ten wzbogacony był występami szkolnego chóru. Na widowni zasiedli uczniowie i grono pedagogiczne szkoły. Do nich to słowa te kierował dyrektor piątki Jerzy Kaczmarek.
Sądzę, że wszyscy zdajemy sobie sprawę, że po raz ostatni chyba spotykamy się w takim gronie. Zmiany, które nam się szykują w najbliższym czasie, spowodują, że chyba ostatni raz będziemy organizować taki apel wielkanocny w dwóch turach. Za rok, a na pewno za 2 lata zmieścimy się na jednej sali. Szóstej i ósmej klasy, niech podniosą ręce w górę. Szóstej i ósmej. No właśnie, tyle osób tu będzie z tej szkoły. Przynajmniej tyle, zakładając, że jesteśmy wszyscy tu zebrani.
Poranek Wielkanocny to wiersz, którego słowa w pełni oddają charakter świąt wielkanocnych.
Poranek wielkanocny wszystko poprzemieniał. Nie ma więcej cmentarza, grobu i kamienia. Świat stał się samym światłem i wprost w okna świeci. Skacze złotym zajączkiem dobre ręce dzieci. Dawną drogą bolesną kroczy Weronika. W chuście dzwon wielkanocny dźwięczy jak muzyka. Cyrenejczyk z radością na nowy krzyż czeka. Pierwszy papież ukradkiem sprawdza źródła wiary. W biegu do grobu i cudów w zachwycie docieka. Dobry łotr mówi pacierz i niesie ze łzami baranka z chorągiewką, z jasnymi oczami. Magdalena przyjmuje świąteczne życzenia. Święty Jan pisać zaczął, już drży ze wzruszenia. I wszyscy w Ewangelii ludzie zapomnieni, o których nic nie głoszą zambony kapłani. Gramolą się jak niegdyś pasterze z królami. Poranek wielkanocny stukają sercami.
Dzisiaj został zamknięty odcinek ulicy Orlej między Mariańską i Łąkową. Związane jest to z remontem nawierzchni, która została prowizorycznie naprawiona przez Wodkan po usunięciu poważnej awarii, która miała miejsce jesienią ubiegłego roku.
Trwają prace, które po prostu pozwolą na to, że zdejmujemy płyty i po nas wchodzi służba drogowa, która zaleje asfaltem to miejsce awaryjne i nareszcie ulica Orla uzyska normalny przejazd. Chcę po prostu taki może mały prezent zrobić Państwu przed świętami Wielkiej Nocy na możliwość dojazdu do rodzin, do cmentarzy.
Dziś odwiedziliśmy pabianiczanina, który ma nietypowe hobby. Zbiera długopisy.
Przypadek sprawił, że pan Danek Urbankiewicz zaczął zbierać długopisy. Kiedyś oglądał w telewizji relacje z rajdu Paryż-Dakar.
W czasie jednego z postojów zawodników, którzy brali udział w tym rajdzie, kibic pokazywał walizkę, taką jak kiedyś były, stare tekturowe, pełną długopisów. To tylko tak mi się rzuciło w oczy i zbiegło się z tym, że u dzieci w szkole akurat producent jogurtów Danone przeprowadzał akcję promocyjną i wtedy dzieci otrzymały pierwszy długopis, właśnie taki o, z napisem Danone. I to tak od tego się zaczęło.
W kolekcji pana Danka znajduje się ponad 560 długopisów, a około 20 sztuk przeznaczone są na wymianę.
Który długopis pana zdaniem jest jakby największym okazem?
No, dla mnie najbardziej wartościowym jest takim bliskim mojemu sercu jest długopis z napisem Radio Z, dlatego że rozmawiałem z dziennikarzem z Radia Z na antenie, że tak powiem. No i obiecał mi, że dostanę, no i przysłał mi. Także ten jest taki, no dla mnie najbardziej wartościowy.
Wiem, że oczywiście pomagacie tacie zbierać te długopisy, bo to również i wasza kolekcja. Skąd wy zdobywacie te długopisy?
My bierzemy od kolegów, koleżanek, wymieniamy się z nimi. Też zaczepiamy różne osoby. Prosimy, żeby nadawali. Jak nie, to nie, a jak dadzą, to następny okaz.
A waszym zdaniem, który najlepszy długopis jest?
Znaczy mi się najbardziej podoba ten. To jest taką wykręconą różyczką. I koleżanka do nas do szkoły przyniosła i pyta się nas, czy mamy takie. Ja mówię, że nie, no to już macie. No i nam dała taki długopis.
A powiedzcie, czy chętnie te osoby, o których prosicie, dają te długopisy?
No, znaczy się, zawsze chcą się wymieniać, ale czasami też dają.
Tych wszystkich, którzy chcą wesprzeć kolekcję pana Urbankiewicza, prosimy o zgłaszanie się do naszej redakcji telefonicznie pod numer telefonu 213 10 75 lub osobiście na ulicę Nawrockiego 30. Pan Urbankiewicz ma jeszcze jedno bardzo ciekawe hobby, o którym opowiemy tuż po świętach. W Grudziądzu, gdzie rozegrano Mistrzostwa Polski Juniorów i Juniorek w podnoszeniu ciężarów, z dobrej strony pokazała się Irmina Lewandowska z Ludowego Uczniowskiego Klubu Sprawni z Petrykus. 16-letnia zawodniczka występowała w kategorii do 53 kg. Irmina zaliczyła w dwuboju 105 kg i wśród dwudziestolatków zajęła czwarte miejsce. Natomiast w rwaniu wywalczyła trzecią lokatę i tym samym brązowy medal w tej konkurencji.
Natomiast jutro koszykarki Polfy rozegrają rewanżowe spotkanie z Fotą Porta w ramach rozgrywek o Puchar Polski. Mecz rozpocznie się o godzinie 17 w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, a retransmisję tego spotkania nadamy w naszym lokalnym programie o godzinie 22:30, na którą serdecznie zapraszamy i tym samym kończymy dzisiejsze wiadomości. Zapraszam na jutro. Do widzenia Państwu.